You take away if I give in. My life, my pride is broken.
Dobra, cześć, ten odcinek nagrywam od razu po tych czternastym, piętnastym, no to jest szesnasty, tak. Prawdopodobnie pierwsza seria będzie miała dwadzieścia pięć i albo dwadzieścia, zobaczymy. No bo ja się muszę uwinąć z tym, a drugą serię zaczniemy może w jedenaście, tak pomyślałem właśnie w tym momencie, jak... Ile to minęło? Minuta? Nawet mniej. Dobra, jak widzicie, nawet stoję sobie w tym samym miejscu. Dobra, trudno. A, przytopiło nam się, tak. Dobrze, przydaje się ten. A, ja to mam <laughs> przy sobie, dobra. Dobra, dobra, bez komentarza. Po prostu bez komentarza. Zrobimy nożyczki, bo mi kurde zarąbali gdzieś w jaskini. Nie wiem. Idę owce ostrzyc jeszcze. Tak, za mało mi wełny. Patrzcie, ile to owiec jest. A tam nie idę. Nie, po prostu muszę mieć, ja lubię mieć dużo rzeczy. Dużo wełny muszę mieć. No, dawać wełnę. O, tak, dziękuję, dziękuję. Tak, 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 tak. Znowu zapomniałem włączyć tego, ale jak zacząłem nagrywać, było jedenaście, dziewiętnasta jedenaście, tak. W takim razie mamy już dwie, dwie minuty nagrywania chyba. Dobra, nie wiem ile. Ale mnie to. Boom, headshot aligatorem, kurde. O Jezu. Mhm. Do Netheru na razie się nie wybieramy. W sumie mam glowstone. A na razie się nie wybieramy do tamtego miejsca, do Netheru. Dobra, zobaczymy ranek. Jeszcze nie, czekaj, noc, popołudnie. Mój skin jest taki fajny. Stąd, kurde, brałem trochę, o tam gdzieś. O, urosł. Brałem trochę, no, te czegoś tam brałem. No, tego czegoś, Sandstone'a. Tak. Brałem sandstone'a stamtąd. A. Kurde, co mi ten laptop tak wyje? Ja tam płytę mam, czy co? Pewnie z Call of Duty dwa. Jakby ktoś chciał pograć w C O D dwa, nie Modern Warfare dwa, po prostu C O D dwa, zwykły Call of Duty dwa. Dla mnie to jest chyba jeden z tych najlepszych, po prostu lubię tą, te klimaty drugiej wojny światowej, po prostu i tyle. Uwielbiam to. Te klimaty są dla mnie najlepsze. Po prostu Call of Duty bez drugiej wojny światowej to nie jest Call of Duty i tyle. No ja tak mam, niestety. Zaczęło się od drugiej wojny światowej, musi się skończyć na drugiej wojnie światowej. Nie, te nowe części też są fajne i w ogóle fajnie, fajnie. Ale ja po prostu lubię drugą wojnę światową. Tak samo Medal of Honor. I wiecie co? Ja się nawet zastanawiam, czy nie robić let's playa z Medal of Honor, zaraz wam powiem jakiego.
Medal of Honor Allied Assault. Tak, z Allied Assault. Czy jak to tam się czyta, nie wiem. Sorry, musiałem zobaczyć jak to ten. A ja wiecie co? Pójdę sobie do... Pójdę zebrać. Tutaj to będzie rolniczy odcinek. Zbieranie wełny, zbieranie trzciny, zbieranie e, tego czegoś, co tutaj jest. Czym tu możemy zebrać? Mieczem. Czym innym. A, tu jeszcze nie urosło. No dobra, zbierzemy wszystko. Wow. Tak, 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 posieję to zaraz, <laughs> posieję, spoko. A, jedno mi się coś nie udało. Oj, chwilowy lag. Przepraszam was, ale czasami mam takie lagi, nawet w Just Cause, nie wiem. Nie wiem od czego. Może Fraps, bo ja cały czas Frapsa mam włączonego, w ogóle laptopa nie wyłączam, więc w końcu trzeba będzie go zaktualizować, bo dawno tego nie robiłem. Ojeju, wkurza mnie to, widzicie? Będę musiał orać znowu te pole. Trudno się mówi. Będziemy orać. Dobra, ten odcinek będzie taki rolniczy. No już mamy jakieś... Dobra, po prostu wszystko ścinam. Musi być pusto. To też zetnę. Nawet jak to nie dało nasion. Po prostu. Dobra. Następnego razu się zasieje. Nie mam po prostu... Pyk. Zamykamy. Ja jestem po prostu taki rolnik sam w dolinie i tyle. W sumie to nie jest dolina. O, robi się noc. To dobrze. Bardzo się cieszę, że się robi noc. Ojeju, a za niedługo może wyruszymy w jakąś wyprawę, bo znowu potrzebuję cegieł. <clears throat> I teraz zobaczycie, jak zbieram cegły. Nie ma, że pierdzielimy. W sumie ja tu muszę kurde się zająć Herobrine'em, a nie. Ale trudno, Herobrine mi nie przeszkadza. Po prostu czasami... Wiecie co? Notch zabije Herobrine'a. Tak, on to zrobi. Cały Mojang, czy jak to tam, załatwi mi tu Herobrine'a. Nie będzie go na moim świecie. Tak. Jak widzieliście, też na Kanciastej Dolinie był. Opanował Kanciastą Dolinę. No kurczę, T S G musi ogarnąć teraz Herobrine'a na swoim serwie. No niestety. To przeze mnie. Ja mu tam wprowadziłem Herobrine'a. <laughs> Ja myślę, że tam zombie jest, a to coś nie wiem. Nie, to jest. Chicken Chaser! Chicken, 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 chicken.
Dobra, nie będę już piszczał. Sorry. E, chwila przerwy. Jestem, jestem. O, szkielet. No i widzieliście, szkielet. Dobra. E, może teraz mi się uda pójść spać. Cześć. Wiecie co, ja może tego nete... Y, Moss Stone'a zanesę, bo to nie wiem, czy przez niego, czy co. Mostone tutaj będzie. Czekajcie. Mostone, Mostone. Materiał oświetlenia różne. Drewno, diamenty, broń, nasiona, barwniki, schody. No to tutaj będzie po prostu. Ok. Wełna. Różne. Nasiona. Na razie tu wrzucimy. A, że tu. Dobra, mniejsza z tym. Nie, to muszę mieć przy sobie. Nie wiem czemu. A, kaktus, dobra. Po prostu to wywalamy na razie tu. To. A, już się dwa wełny, serio, odbiłem się. Czekajcie. To nie piwo, to woda. Dzisiaj piwa nie ma. A nie wiem, jak C T S G to robi, że on cały czas pije, a nie jest nawalony. Nie jest pijany w ogóle. Nie wiem, jak on to robi naprawdę. Ja wypiję cztery, Desperado pięć już mam. Widzieliście, <laughs> ale co się działo? O Jezu, ale będzie. Będzie, będzie. Nie wiem kiedy, ale będzie. Będzie na pewno. To, to musi być, niestety. To jest nieodwołalne. I nie wiem, z jakiej gry naprawdę. Tak myślę, że A P B, ale usunąłem, bo mi się... dziewiętnasta dziewiętnaście. No dobra. Usunąłem A P B, bo kurde, mam instalkę na kompie, ale dobra, trudno. To nie wiem, z jakiej gry bym mógł robić Drunk Play. R P G jakaś, nie wiem, jakaś strategia. Może, nie wiem. Wymyślcie coś, nie wiem. What the fuck, what the fuck, what the fuck? Deszcz plus creeper równa się ruina, motherfucker. A tam jest zombie. No, może ja teraz pójdę spać. Patrz, gapi się na mnie. Ale nie, myślałem, zdawało mi się. Dobra, ja idę spać. Jak będzie zombie, to po prostu nie będę tego, tego, ja po prostu idę spać. Cześć. No dobra, jestem. Jak widzicie, przyniosłem łóżko, bo na dole to była ruina. Zobaczcie, pewnie szkieletów mam. Nie, nie mam jednak. Ale to było wkurzające, no widzieliście. Szkielet, kurde, respi się w moim domu. Nie wiem, co się... Nie wiem, czemu się tak dzieje, ale... O, shit. Shit, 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 shit. Nienawidzę creeperów, naprawdę. Ktoś w ogóle je lubi? Chyba nikt.
Na, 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 na. O, Herobrine. Na, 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 na. Piosenka o Herobrine, tak. Ech, Creeperze, sorry. Shit, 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 shit. A ja się boję, bo... O kurde, ja się tak obracam, bo patrzę, czy Herobrine, czy coś. A tu Creeper idzie. Boom. Nie, ja będę T N T robił. Zobaczcie, nielegalna będzie, kurde, produkcja. Wiecie co, ja chyba to zasieję, żeby to po prostu szybciej <laughs> urosło, bo... Zostawię sobie trzy. Aj, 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 aj. Pyk. Zostawię sobie trzy. Shit, Herobrine. Herobrine. Herobrine, Herobrine, Herobrine. Shit, Creeper. W dupę. Dobra, widzę, że owce tu mamy. Ogolimy. Ile białej wełny. Jak fajnie, o. Jajko. Też się przyda. Wbijamy. Wbijamy się do domu komuś. Nie no. To mi się wbijamy do domu. Mi się wbijają do domu, tak. Trudno. Mapa, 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 mapa. Mapa się tak robiło chyba, tak mi się wydaje. Ha, jest mapa. Mapa. Odświeżamy mapkę. I robimy mały zwiat po terenie. Taki mały zwiat po terenie robimy, żeby map na mapę się wszystko przeniosło. Mhm. Tylko trzeba uważać na Herobrine. Tam mam pająka, pająka się nie boimy. O, jaskinia. Cave, cave, cave. I pamiętajcie, tu jest cave. Ja sobie tu pochodniami trochę zaznaczę, może się, żeby się tutaj po prostu zombie nie respiło, ani szkielety, ani nic. No, bo bym mógł tutaj kopać. Po prostu, jakby mi się nudziło. Ja chyba myślę, że ten odcinek będzie się zaraz kończył. Wow, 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 nie wiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie wiem, kiedy zacząłem nagrywać. Naprawdę, nie pamiętam. Nie, bo ja to cięcia robię, y, trudno. Dobra, cześć.